Miał być przemarsz ulicami Końskich, przedstawienie wystawione przez młodzież ze szkoły podstawowej w Stanickiej Woli, koncert pieśni legionowej i pokaz grupy rekonstrukcyjnej. Niestety z uwagi na epidemię gmina Końskie musiała ograniczyć program Święta Niepodległości do symbolicznego minimum. Z przykrością informuję, że w związku z obostrzeniami wynikającymi z panującej epidemii COVID-19, mając na uwadze zdrowie i bezpieczeństwo, odwołuję w dotychczas przyjętej formule organizacyjnej obchody 102. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański. Czytamy w piśmie przekazanym naszej redakcji przez Urząd Miasta i Gminy w Końskich. Nowa formuła zakłada, że w środę 11 listopada o godzinie 11:50 pod pomnikiem wdzięczności przy ulicy Piłsudskiego w Końskich spotka się tylko kilkuosobowa delegacja włodarzy gminy. Zostaną tam złożone kwiaty oraz znicze. Z kolei o godzinie 12:15 w kolegiacie Świętego Mikołaja w Końskich odbędzie się msza święta z intencją za ojczyznę przy zachowaniu aktualnych na dany moment restrykcji sanitarnych. Przed mszą świętą Dom Kultury z Końskich zaprezentuje montaż słowno-muzyczny pod tytułem Odrodzona Niepodległa 1918-2020. Z tych wydarzeń zaprezentujemy Państwu relacje na żywo lub obszerny materiał wideo.